Inspirująca historia Mateusza Skrzypczaka, który od małego dziecka był związany z Lechem i mimo że musiał odejść z klubu, dziś wraca w chwale do poznańskiego domu. Gdy koledzy szykowali się do zagranicznych transferów, on musiał poszukać innego klubu, bo w Lechu nie było dla niego miejsca. Trafił do Jagiellonii, ale tam początek nie był łatwy. Zdarzały się błędy i problemy, ale nie poddawał się i walczył o swoje, w pewnym momencie zostając liderem obrony. I gdy już wszystko wydawało się, że idzie w dobrą stronę, gdy przyszło powołanie do pierwszej reprezentacji, wydarzyło się najgorsze. Mateusz doznaje poważnej kontuzji. Tylko że Skrzypa wtedy kolejny raz udowadnia, co to znaczy siła, ciężka praca i determinacja. Mimo łez i załamania bierze się do walki o powrót na boisko. Jest takie nadużywane i wyświechtane słowo wrócę silniejszy. W tym wypadku po wielomiesięcznej rehabilitacji tak się stało. Mateusz Skrzypczak zostaje wybrany najlepszym obrońcą ligi, a przy okazji wreszcie zalicza upragniony debiut w reprezentacji Polski. A dopełnieniem historii małego chłopca z Poznania jest jego powrót do Lecha, do klubu, który ma w sercu i w którym zawsze marzył, aby zagrać. Jeżeli jest jakiś piłkarz, z którego młodzi piłkarze mogliby brać przykład i który inspiruje, to na pewno jest nim Mateusz Skrzypczak.